Здесь так красиво, я перестал.
Siemanko moi drodzy, słuchajcie. Dzisiaj zrobimy sobie mały przegląd pirotechniki na Sylwestra, żeby było wiadomo, z czego <laughs> będziemy strzelać w tym roku. Naprawdę będzie wystrzałowo, bo jest dużo tego. Za, w tym oto tutaj pudle mieści się bardzo sporo tego. No może nie aż tyle co u mojego przyjaciela kiedyś, ale jest dosyć nawet sporo, muszę przyznać. A więc tada! Słuchajcie, to jest pirotechnika, którą zakupiłem, no praktycznie od dwóch lat ją zbieram na ten Sylwester. Postanowiłem, że zrobię jeden huczny taki, że wiecie, że będzie mocny. I zaczniemy sobie tutaj od przeglądu, to wam pokażę, co ja tutaj w ogóle mam. Towar cały w tym pudełku jest warty około siedemset złotych na oko. Bardzo dużo tutaj tego jest. Sporo petard, trochę takich pierdów małych i tak dalej. Zacznijmy może od pierwszego. Pierwsze, co nam tu wlatuje, no to jest taka mała wyrzuteńka U F O Killer. No to jest, ja to z Shopee niektóre zamawiałem, bo to wiecie, takie najmniej, takie główinka malutkie, ale w dobrej cenie w ogóle Shopee. Myślałem, że to jakieś gówno jest, ale tam jednak jest bardzo fajne rzeczy, można znaleźć między innymi właśnie pirotechnikę, która jest w dobrej cenie. Tu mamy taką małą motokostkę, ona kosztowała chyba szesnaście złotych, dziewięć strzałów, kaliber dwadzieścia milimetrów. Może być fajna, taka mała to wyrzuteńka. Dalej mamy tak, single shota, Flashing Thunder. Nie znam się na pirotechnice, to nie wiem co to jest. osiem przecinek trzy grama to jest. Yy, klasę F dwa chyba, nie wiem, nie znam się. To jest taki, wiecie, zwykły yy, single shot. Tutaj akurat już nie widzę innych oznaczeń. No to jest, wiecie, tak single shot to single shot. Jest jeden strzał z takiej yy, małej rurki i tylko tyle. Dalej mamy tak, yy, achtungi. To są achtungi te małe, takie co teraz wyszły, nie, one wyszły w dwa tysiące szesnastym czy nawet wcześniej. To są takie, wiecie, no bo one zastępują te stare achtungi, bo stare achtungi, wiecie, jakie mocne były. Już sobie wystrzelałem ile? Trzy już sobie strzeliłem. One są nawet, nawet, ale takie no nie, nie robią, wiecie, no huku. To są takie, wiecie, pierdki małe, ale mogą być ok. Do postrzelania jak najbardziej. Paczka kosztowała tego dwadzieścia złotych. To kosztowało szesnaście, to kosztowało pięć złotych, bo to jest jakiś niby lepszej jakości. Nie wiem, zobaczymy jak będziemy strzelać. Dalej mamy single shotciki Thunder Titanium Salute. Za tą paczkę zapłaciłem trzydzieści złotych. No trochę mi się tutaj rozwaliła, bo już wyjmowałem jednego. Żeśmy z Damianem patrzyli, no i w ogóle wam pokażę, jak to wygląda. To jest taki single shotcik. Ja chcę zrobić taki jakby mały, wiecie, taki, taką, taki projekcik, że wiecie, że połączę tam na przykład tą wyrzutnię z tym i tak dalej, że odpalimy jeden ląd, żeby nie trzeba było odpalać tego co chwila. E, tu mamy, to kosztowało trzydzieści złotych. Dalej co my tu mamy? E, dalej mamy tak, tu są, no to już ma dwa lata.
Petardy Banger kupione jeszcze to już na początku pandemii. Wystrzelałem dwa, jeden się został, trzy, cztery zostały, bo tu sześć w paczce. Mocne petardy naprawdę, nie takie gówna jak te niektóre. Paczka kosztowała dychę, to w czasie pandemii kupiłem, czy przed, nie wiem, nie pamiętam. Dalej mamy Achtungi H dwa. E, niedawno kupione, trzydzieści złotych paczka. E, dosyć chyba mocne z tego, co tam widziałem. Klasę F trzy, nie wiem, nie, nie będę tam mówił, co to jest, bo nie znam się. Tylko przedstawię tylko, co jest i z czego będziemy strzelać. Żeby później mi nie, za, nie zarzucono, że kurde sam coś tam y, tworzyłem, jakieś ładunki <laughs> wybuchowe i se strzelałem. No, są tacy ludzie, którzy niestety jak Sylwester był w tamtym roku, u kolegi, myśmy strzelali, to powiedzieli, że żeśmy kurde jakieś domowej roboty petardy mieli, bo były, bo kolega miał dużo tych single shotów i odpalił, a ludzie mówią, ło, zrobiłeś z rolki od kibla wyrzutnie. No ja sobie myślę, no, no, no ale bardzo fajny żart. Żeby coś takiego zrobić, to trzeba trochę się na chemii znać, a nie być po prostu zwykłym takim, wiecie, uczniem. Dalej co my tu mamy? Dumbumy, to są już te nowszej jakości. To są Dumbumy P sześć A czternaście. Nie wiem, nie wiem jak działają. Mahony je recenzował chyba, nie wiem. E, one nie są, to nie są te stare, to wiecie. No to akurat są te takie już... Niby to jest mocne, ale okaże się na Sylwestrze. Tutaj akurat nie ma... E, czekajcie sobie przeliczę, bo tutaj Damianowi dałem do testu, bo chciał przetestować, jak to będzie strzelać. Ja mu dałem raz... Dobra, kurde, tę petardę muszę tu włożyć, żeby się nie rozwaliła. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć sztuk mu dałem, żeby sobie test zrobił. Reszta oczywiście będzie na Sylwestrze. E, niby da, nawet fajne są. No o, wie, o wiele lepsze niż te Achtungi. No wiecie, to są takie, e, takie wiecie, no pff, pierdki, że tak powiem, albo zależy gdzie odpalić, bo na polu kolega odpalał tego pierdka, no to mówił, że jest taki sobie. Ale Doom Boom już trzęsie trochę ziemią. No to, to, to dopiero będzie trzęsło, bo to widać, widać, że to jest trochę większa petarda. Dalej mamy tak. Tutaj to są pikolaczki tak zwane. Danger R C jeden od Pyromaxa. To to są takie, wiecie, tak zwane pikolaki, jak ja to mówię na to, takie, żeby sobie rzucać i żeby to strzelało. Pies się tego nie powinien przestraszyć, nawet dziecko, bo tu nie, nie ma takiego huku. Tu są sześcioletnie e, diabełki, a tego to nawet nie wiem, czy będziemy strzelać, bo to to bardziej zostawiam sobie, jak przyjdzie mój kuzyn, bo to jest, no, to nie jest, wiecie, to nie jest takie, że jak coś się, że jak, nie wiem, rzuci, rzucisz komu pod nogi, to nie wiem, rozerwie cię, czy tam coś ci uszkodzi. To jest po prostu taki, rzucisz tym i to po prostu pyka, to jest takie, wiecie, takie gówno, gówno dla dzieci. E, dalej mamy tak, e, tu zaraz przejdziemy. Karabinki razy dwa. Może tutaj to rozłożę. Explosive pięć.
Kupiłem dwa razy dwa. W ogóle nie mówiłem ceny. trzydzieści, nie, przepraszam, dwadzieścia, trzydzieści, dziesięć, trzydzieści, dwadzieścia, szesnaście, pięć, cztery złotówka, a to było po cztery złote. No to tu już się uzbierała stówka ponad. No później, nie wiem, później tam zobaczę jeszcze. Dalej mamy tak, to mi się rozwaliło niestety. sześć bączków. Za te bączki zapłaciłem około cztery złote? pięć? Nie wiem. Są bączki takie, wiecie, że to puszczacie i to sobie lata w powietrzu i to gaśnie po chwili. Takie sobie. Dalej mamy kolejną paczkę, typowe pikolaki Barbarossa. Jak operacja Barbarossa niemiecka. Cena, no to tutaj to jest około czterech złotych. Dalej mamy tak. To jest bardzo fajne. Kupiłem to na Shopee akurat. Takie coś, tak zwane różdżki Harry'ego Pottera. To są takie, wiecie, odpa- to są takie, trochę takie jakby rzymskie ognie. Odpalasz, to tak strzela. I tu jest dziesięć strzałów w jednej takiej różdżce. A jest ich raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Razy dwa to jest dwanaście, dwadzieścia cztery sztuki. I to jedna taka kosztuje piętnaście złotych, to mamy trzydzieści za tyle sztuk, ale to wszystko na internecie kupowałem. Nie kupowałem w żadnym sklepie, czy tam na bazarze, bo tak yy, na kasę lecą, że to jest jakiś dramat. Yy, dalej, co my tu mamy? Ech. Zimne ognie, sześcioletnie, cena około... Oj, wtedy to był dwa tysiące szesnasty. Cena około dwóch złotych. E, dalej, tu jakiś papierek. Tutaj to jest w ogóle mieszanka krakowska. Ej, tu są. Tutaj to ja wrzuciłem po prostu co było, co mi zostało. W ogóle tutaj taka ciekawostka. To są te chyba stare dumbumy, jeśli się nie mylę. Te petardy są bardzo stare, bo ja one mają chyba z siedem czy osiem lat. Nie wiem, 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 że kiedyś ten mój tata kupił na Sylwestra i to nie, wystrz- nie wystrzelał i tu zostały się trzy. No tutaj, tutaj to, to nie, tego nie liczymy, bo to są pozostałości po jakimś tam Sylwestrze i tutaj są też takie pikule, te piratki tak zwane, piraty takie te na draskę. No to tego nie liczymy, bo to, to jest takie, wiecie, takie zna- znalezione gdzieś tam, wygrzebane z garażu. Dalej mamy tak. Pico Pirat. Cena pięć złotych tego jest. Takie pierdki to są tak samo. Dużo tego jest, tych pierdów. Eee, <laughs> raz, dwa, trzy. No uwaga, teraz będzie ich więcej. To w ogóle we-, wezmę, wezmę wszystkie trzy. O! Dum Bum Nano. Takie, wiecie, najmniejsze. E, kupiłem takie pierdy do zobaczenia w ogóle, jak to strzela.
Niby to jest jakieś petardy, to są petardy błyskowe. No to to nawet fajnie, żeby sobie postrzelać, by po, popykały. Cena za, takiego, za taką paczuszkę to jest około dwa złote. Bo na Shopee to kupowałem jeszcze we wrześniu chyba. No wrzesień. A tutaj mamy Blue Corsair. To są... Tu nie ma, tu, tu, to są petardy te. Ich było sto sztuk, tych zielonych, co tutaj są. To było ich sto, ale przełożyłem je do innej paczki, bo wystrzelałem. Jak za tą, za tą paczkę dałem dziesięć złotych wtedy, to było dwa lata temu też. I tutaj akurat <laughs> są różne petardy. To są takie z bazaru jakieś kupiłem, petardy błyskowe P tysiąc, klasa F trzy, nie wiem co to w ogóle jest. Kupiłem je na bazarze kiedyś, jak był tam jakiś festyn czy coś. Tu są jakieś Pirat Bomb, nie wiem skąd mam, ale mam, po prostu są. E, to jest to samo, to jest ich dziesięć, najważniejsze jest to, co mi zostało. Exploder pięć, ostatnia taka najmocniejsza petarda, jaką mam w swoim tutaj arsenale na Sylwestra. No ta petarda ma rok, ją kupiłem też w paczce. To jest akurat dość mocne, cztery i pół grama ta petarda ma, więc ma walnięcie, muszę przyznać, bo odpaliliśmy ją na Sylwestra, to dupnięcie ma, muszę przyznać. No i to też na Sylwka oczywiście zostaje, żeby nie było. I to, to, to dychę, no to zliczmy jako dziesięć złotych. Dalej mamy, może zanim przejdę, to wyjmę to. To jeszcze kupiłem przed pandemią w dwa tysiące dziewiętnastym roku, w grudniu. Co kosztowało mnie dwadzieścia złotych. Tu jest sto ponad, sto ponad tych, tych piszczów, takich rakietek. I z tego będzie katiuszka robiona. Także chcę zrobić coś takiego, że tam na przykład będzie czterdzieści tych rakietek, no to jest dwadzieścia w takim, w takim opakowaniu. No to są takie, wiecie, pierdy, że to puścicie, to tylko jest pisk i, i w górze wystrzał. To są takie, wiecie, żeby sobie odpalić tam od czasu do czasu. To kosztowało dwadzieścia złotych przed pandemią, teraz ta paczka kosztuje już czterdzieści złotych, więc sto procent w górę poszła wartość tego. Najpierw pandemia, potem wojna, więc wszystko poszło w górę. Ostatnia gwiazda naszego tutaj zestawienia to jest yy, tutaj rakiety Blast. Yy, Mahony recenzował. Ja czytałem opinię i też sami testowaliśmy z, przy moimi, z moją ekipą, z chłopakami, to muszę przyznać, że to są chyba najlepsze rakiety z marketu, jakie kiedykolwiek widziałem. Nie jestem, wiecie, znawcą pirotechniki, ale z, na, w moi, na moi, z mojego punktu widzenia są najlepsze, ponieważ yy, półka cenowa to była, to jest dobra, bo one kosztują, kosztowały, przepraszam, dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego kosztowały te rakietki około piętnaście szesnaście złotych w Dino, bo one właśnie w Dino było ich pełno. Piromax właśnie je tam wysłał i one, kurde, niby małe, ale niby tanie, ale naprawdę są godne polecenia. Naprawdę bardzo ładnie strzelają. E, tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dwanaście w jednej jest. I z tej jednej paczki robię katiusze. Muszę jeszcze zorganizować jakieś tutaj wiadro, czy też taką jakieś rurki takie z otworami, wiecie, żeby zrobić katiusze. Zobaczymy, jak to mi wyjdzie, bo chcę, z jednego zrobimy katiuszę, a z drugiego, a z drugiego sobie będziemy strzelać na luzie. Z tego też, a właśnie chcę zrobić coś takiego, że na przykład cztery te wyrzutnie, te, te małe te różdżki połączymy lątem jednym do tego i do tego, że się odpali z jednego lądu i tam wiecie, ląd do lądu się podepnie i za jednym zamachem odpalą się te, to, na przykład ta wyrzutnia i single shot. No i słuchajcie, tak wygląda ten arsenał na Sylwestra w tym roku. On jeszcze się powiększy. Jeszcze tutaj na pewno wleci, na pewno jeszcze tutaj wleci do tego arsenału rakiety Doom Boom i jakaś większego kalibru wyrzutnia. No bo to jest takie, wiecie, no to ten towar, no może przesadziłem, że jest siedemset złotych, ale mogę tak liczyć, bo ostatnie zamówienie, jakie zamawiałem, to były te bączki, Achtung, wyrzutnie single shot, no i te pikolaki, to było to, to, to. Ostatnio zamawiałem to, to mnie wyniosło około prawie dziewięćdziesiąt złotych prawie mnie wyniosło, więc no trochę duża cena, bo kiedyś jeszcze można było za trzydzieści złotych sobie zestaw zapewnić super na Sylwka, ale już nie ma, te czasy dobre minęły. No i więc no cena poszła mocno w górę. Wcześniej jak kupowałem... Yy... A nie, przepraszam, jeszcze nie doliczyłem single shotów. Z single shotami było prawie stówę. dziewięćdziesiąt złotych, zapomniałem, bo przecież te, te mi się przypomniało, że to, to aż takie drogie by nie było. Single shoty trzydzieści złotych, to kosztuje trzydzieści, to jest sześćdziesiąt, to kosztuje szesnaście, to jest siedemdziesiąt sześć, to cztery to osiemdziesiąt, plus to osiemdziesiąt cztery plus przesyłka, dziewięćdziesiąt wyszło. A to było jedno zamówienie, a ja zamawiałem parę razy. O, największe jakie było, to jak, to jak zamówiłem e, różdżki, e, różdżki zamówiłem, Achtungi, jedną paczkę tych kosztowało już sześćdziesiąt złotych. Później zamówiłem te Dumbumy, te małe, to i to wyszło też, yy, nie, to nie było pięćdziesiąt, tam czterdzieści wtedy, bo jeszcze kodu nie wykorzystam rabatowego. No i to, no to, to wszystko to jest warte, no to dosyć sporo, no.
Tu już mamy około trzysta złotych, jak to teraz policzyłem, ale jeszcze no nie zliczyłem tych niektórych. No tutaj mamy aktualnie to było po szesnaście, nawet nie pamiętam, czy nie po dwadzieścia, bo ja wtedy za trzy czy cztery chyba dychy kupiłem trzy paczki. Jedną Damianowi odsprzedałem, bo chci-, bo chciał. To muszę powiedzieć, że teraz jakbyście chcieli kupić taką pojedynczą paczkę na internecie, to widziałem, że jest trzydzieści złotych, a ja wtedy chyba za trzydzieści czy czterdzieści kupiłem trzy. Czyli teraz yy, tak patrzeć, no to to trzydzieści dwa, to dwadzieścia to jest pięćdziesiąt dwa. Co tu jeszcze? Dycha to jest sześćdziesiąt, tu jest sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, no i tu pierdki policzyć jeszcze, no to siedemdziesiąt, no to może przesadziłem, no pięćset złotych za, okrąg-, za wszystko w zaokrągleniu, może trochę przesadziłem, że towar jest siedemset złotych warty, bo dopiero teraz sobie po-, policzyłem wszystko, bo za-, zależy jak to, jak, bo ja to wszystko, nie wszystko kupowałem z jednej strony, to wszystko było albo na jakimś bazarze kupowane, albo kurde w jakimś sklepie, no to na przykład w Kauflandzie kupiłem te e, korsarze tych sto petard, e, to kupowałem na Allegro znowu przed pandemią, to kupowałem w Dino, e, resztę e, to kupowałem na jakimś tam odpuście. No w każdym razie no sporo nie, nie kupowałem z jednego miejsca, bo jak z jednego miejsca bym to kupił, to myślę, że cena byłaby taka, żeby wyszło to siedemset złotych, ale wy-, na, z moich obliczeń jakbym to wszystko sumował, to pięćset złotych w zaokrągleniu jest warty cały ten towar tutaj, jaki tutaj widzicie. Tak, wie-, także wiecie, no jest fajnie, bo będzie naprawdę fajnie na Sylwestrze. Będziemy nagrywać wszystko, żeby nie było. E, więc, y, będzie gorąco, że tak powiem. No i jeszcze do tego tutaj zestawienia dołączą, e, rakiety, jakiś mały zestaw sylwestrowy, bo tam jeszcze chłopaki mają mi dać pieniądze, bo się składamy. No i myślę jakaś wyrzutnia taka dobra, z Biedronki myślę. Chciałem kupić teraz wyrzutnię C B S P, bo była u Machonego, widziałem za dobrą cenę, ale kurde już kas-, kasy nie miałem. Teraz no chłopaki będą dawać hajs, więc oni finansują teraz najbliższą pirotechnikę, bo ja już sporo wydałem na to. No przez dwa lata zbierałem to, więc tak to, moi drodzy, wygląda. No i myślę, że Sylwek będzie udany, bo nie będzie, powiem tak, będzie wystrzałowy na pewno, bo towar jest kupiony, żeby zrobić porządny rozpierdziel, żeby porządnie sobie postrzelać, oczywiście bezpiecznie, żeby nie było. Także myślę, że będzie naprawdę fajnie. Ja oczywiście dziękuję za obejrzenie, subik i łapeczka mile widziane, a ja zaraz idę do roboty, bo dla was kolejny filmik będę montował. Oczywiście może live'a jeszcze jakiegoś zrobimy przed świętami, więc może troszkę <laughs> da się pieniążków czy coś, może ktoś wpłaci. Była sytuacja raz, ktoś wpłacił tam pięć złotych. Także może jeszcze coś zakupię przed świętami. Z-, jeśli ktoś by był aż tak łaskaw i mi dał tam parę groszy z donate'ów, to może bym coś kupił jeszcze. Jakieś, y, petardy, w sumie petard już dużo jest, to jakieś wyrzutnie, rakiety by się przydały. Nie wiadomo, no wszystko jeszcze przed nami. A więc dziękuję za obejrzenie i widzimy się już niedługo w kolejnym odcineczku. Siemanko!